Ulica Polnych Kwiatów, Jachranka w gminie Serock nad Zalewem Zegrzyńskim. Powstaje tutaj dom, który być może właśnie na Państwa czeka, dla Państwa jest konstruowany. Dom zaprojektowany jako funkcjonalny, łatwy w utrzymaniu. Dom, który składa się z trzech sypialni, salonu, z otwartą kuchnią, z kominkiem, o powierzchni stu czterech metrów kwadratowych. Dom z garażem, z ogrodem, a także dużą przestrzenią przed wejściem, umożliwiającą parkowanie większej ilości samochodów, przyjmowanie gości. Niedaleko od tego miejsca, które jest ciche, które pozwala cieszyć się przyrodą, znajduje się także główna ulica w Jachrance, którą łatwo jest się dostać na lotnisko w Modlinie, na drogę numer sześćdziesiąt jeden, podnoszoną do standardu drogi ekspresowej, która szybko zaprowadzi nas do Warszawy, czy też na stację kolejową, skąd już w łatwy i wygodny sposób do stolicy można się dostać. Jeśli zatem e, pracujesz zdalnie, e, albo też już cieszysz się zasłużoną emeryturą, jeśli e, musisz często w ramach swojej pracy podróżować, jeśli chcesz mieć łatwość dostania się do centrum wydarzeń, intensywnego życia stolicy, a w domu cieszyć się ciszą, spokojem, przyrodą, jeziorem, czy też innymi przyjemnościami, które daje życie, wydaje się, że jest to propozycja dla Ciebie. Zachęcam do tego, aby zapoznać się z propozycją biura Place for You, propozycją tego domu, który tu i teraz wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest budowany, być może właśnie dla Ciebie. Dziękuję.